Szanowne Państwo, oto odcinek specjalny, rocznicowy o naszym corocznym plebiscycie dotyczącym Uniwersum Szkolnej siedemnaście. Tak więc witam wszystkich czcigodnych zgromadzonych tradycyjnie przed radioodbiornikami i oscyloskopami w kongijskim studiu. Witam również panią doktor Mojkę Diamentowską, specjalistkę od...
Od historiografii dziejów naturalnych gatunku Quasi sapiens, potocznie nazywanych kryptydami.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Tak więc pięć lat przeleciało jak zsiadłe mleko przez fekalne yeti, szybko i niekontrolowanie. Mówię o pięciu latach, odkąd przyznajemy z panią doktor Mojką Diamentowską roczne wyróżnienia dla ważnych wydarzeń i postaci w Uniwersum Szkolnej siedemnaście. Rocznicę tę postanowiliśmy podsumować i uczcić poniekąd, przyglądając się naszym wyborom z każdego roku i zrewidować je z perspektywy czasu, czy dzisiaj zagłosowalibyśmy tak samo. W dodatku podzielimy się wrażeniami co do samego formatu i jakie wpadki zdarzało nam się w trakcie nagrywania popełnić. Proszę panią doktor o opinię na temat transmutacji niektórych kategorii antynagród i nagród w przebiegu czasu.
I tutaj kategorie zmieniały się na sposób naturalny wraz z transfiguracjami samej szkolnej.
Mhm.
Niektóre traciły na ważności, na rzecz bardziej istotnych, a najczęściej na rzecz tych bardziej ogólnych, uniwersalnych, przewijających się przez dłuższy okres czasu.
Tak.
No to tak trochę w stylu historiografii heroistycznej.
HEROENGESCHICHTE, tak.
Musieliśmy brać pod uwagę...
<laughs> Tak. Jeszcze raz.
<laughs> Musieliśmy brać pod uwagę coś, co jest stałym, wymiernym elementem uniwersum, a niekiedy trudno było wybrać w ciągu tych pięciu lat. Niełatwo było ocenić a priori, jaki element w ogóle brać pod uwagę, a który pominąć. Najlepszym przykładem dewaluacji jest kategoria najlepszy redaktor, która według mnie powinna była zniknąć już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a zniknęła dopiero w pierwszym kwartale roku obecnego.
Mhm, tak.
W pięcioletnim zestawieniu weźmiemy pod uwagę wszystkie kategorie, które przewinęły się przez roczne podsumowanie w latach dwa dziewiętnaście dwa dwadzieścia trzy.
No i dziękuję pani doktor i cóż, chyba możemy przejść do omówienia wszystkich naszych faworytów, do niechlubnych antynagród Złotej Odleżyny.
i nobilitujących nagród Diamentowego Łosia z tej ostatniej połowy dekady.
Ale zanim to jednak zrobimy, panie redaktorze, to dla porządku historiograficznego zaznaczę, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym nie było jeszcze tych dwóch nazw.
Mhm. Tak.
Termin diamentowy łoś był naszego autorstwa i pojawił się na początku roku dwa tysiące dwudziestego, a złotą odleżynę wymyślił nasz widz, pół człowiek, pół litra.
A tak, faktycznie i tutaj serdecznie z tego miejsca go pozdrawiamy, bo do dziś nie wymiękł i czasami udziela się, jak zauważyłem w komentarzach.
Tak jest.
Dziękuję również za istotną ekspercką korektę faktograficzną pani doktor. I tak, w pierwszym rocznym podsumowaniu stosowaliśmy wyróżnienia, ale bez podziału na antynagrodę i nagrodę o określonej nazwie.
Tak, ale możemy retroaktywnie przyporządkować wyróżnionych za rok dwa tysiące dziewiętnasty tak samo, jak to robimy i dziś, bo kategorie były te same.
Mhm.
I jeszcze chciałam dodać coś, panie redaktorze, ciekawostkę, co zaobserwowaliśmy podczas robienia tego filmu, bowiem kategoria fekalny pancerz El Defecatore miała skomplikowaną historię.
No tak.
Tak? Na samym początku swetry nie pojawiały się w ogóle, a w dwa tysiące dwudziestym kategoria ta pojawiła się z zapomnianego przez nas powodu jako antynagroda, a następnie zniknęła w kolejnym roku.
Tak, zgadza się i powiem szczerze, że na samym początku naszego dzisiejszego programu w zasadzie nie wiedziałem, dlaczego wyszło to tak niekonsekwentnie, jednak po analizie i kwerendzie źródłowej sprawa stała się jasna. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pani pielęgniarka zakończyła epokę swetrów, jak pani pamięta, i dość często pilnowała Kiernoza z przebieraniem koszulek i bluz. Stąd nie było najmniejszego sensu śledzenia, który pancerz ile wisiał na El Defecatore. No i cała historia, czcigodni widzowie.
Ja tutaj dorzucę jeszcze to, że rok dwudziesty pierwszy był jedynym, w którym nie było ataku sypukcji cukru od pojawienia się choroby.
Mhm.
I tutaj sądzę, że możemy już przejść do kategorii przegrywów i żenad, czyli wszystkich wytypowanych przez nas laureatów Złotej Odleżyny z ostatnich pięciu lat.
Więc tak, szanowne państwo, pierwsza kategoria to była żenada, nieprzerwanie od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj nasi laureaci to był Grill Żenady, Struś bez gaci w lesie, w kolejnych latach Zafira Barneya, dalej Laluś i afery końskie, no i na końcu trzynasty cykl Barneya. Absolutna kwintesencja żenady w uniwersum szkolnej siedemnaście, którą za każdym razem długo tak naprawdę rozchodziłem. No i tu pani doktor ma chyba też jeszcze jedną jakąś uwagę.
Tak, tak, tak. Laluś szedł łeb w łeb z Barneyem w liczbie żenujących eventów na rok. Nie chcę być złym prorokiem, ale po odejściu majora erudyta, lingwista, geopolityk, gastronom, geograf, historiozof, egzystencjalista i foliarz, słowem kaszaniarz, panie redaktorze, ma szansę na podium w kolejnych pięciu latach.
Tak jest.
No cóż, trudno się nie zgodzić, pani doktor. Następna kategoria, najgorszy redaktor i tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym był Pato T V, dalej Aaron Trzęsigłówka, Aaron Trzęsigłówka. No i ze swojej strony wałkowałem ten stan rzeczy już wielokrotnie na moich filmach, ale nie wiem, jak status antyredaktora po latach widzi pani doktor. Jakiś komentarz?
No tutaj sprawa jest dosyć oczywista, bo dno redaktorskie od lat jest takie samo, prawda?
Mhm.
Najniżej jest Krecik, druga kadencja Meksyka od przemocy domowej i nieco wyżej Aronia, bo zdarzały mu się materiały takie nie family friendly, więc no taki jest nasz ranking.
Mhm.
I tu jesteśmy zgodni co do dolnych szczebli filmografów U S siedemnaście. Toady wyleciał na lata temu, zastąpił go Miałki Aaron, ale gdy pojawia się Szpinak, <laughs> wszyscy zdają się być przy nim wirtuozami kamery i kinematografii.
Tak jest.
Gdyby nie był non-stop wykopywany poza Belweder i filmował Kiernoza częściej, Aaron spałby spokojniej.
O, na pewno. I cóż, szanowne państwo, następna kategoria antynagród Złotej Odleżyny, przegrany roku. I tutaj był Laluś, i to dwukrotnie, potem Trzęsigłówka, potem znowu Laluś, i tu chodziło o Niemcy, później znów Trzęsigłówka. No i dopóki nie pojawił się Krecik, Krecica osiem dziewięć, zwał jak zwał, Dziąślak nie miał konkurencji w byciu na dnie drabiny hierarchii uniwersum. Jak pamiętamy, był poniżany, wykorzystywany, przerzucany z rąk do rąk, inwigilowany, był zabawką dla lateksowych babeczek, alfabeta, naiwniak, narcyz, generalnie dramat.
Tak, i nie wiem, czy pan pamięta, ale nazwałam to swego czasu handlem żywymi lalusiami.
O, tak, tak.
Major był, bo Major był całkowicie bezwolną kukiełką, taką drugą skarbonką Rudego i kolejnych podnajemców.
Tak, zgadza się.
Po zgonie Majora homogenizowany szpinak P D F ma szansę <laughs> wskoczyć w buty lalusia jako dyżurny przegryw U S siedemnaście.
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
I dalej, dalsza kategoria, najgorsza postać drugoplanowa. Tutaj był chłopaczek czyszczący gołymi rękami kibel Yeti w zeszłym roku, no ale tutaj mam niewiele do powiedzenia.
No bo i nie ma za bardzo o czym. Jest to kategoria nowa, bez dłuższej historii, więc tutaj nie ma większego sensu rozwijać tego tematu.
Tak. No i kategoria dzban, chyba nasza ulubiona.
O, o.
Przez pierwsze trzy lata no, nie było jej. W ostatnich dwóch latach, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci pojawiła się i za każdym razem zgarniał ją Barney. Jest to, jak wiadomo, antynagroda dedykowana z małymi jednak wyjątkami. I tutaj chciałbym prosić panią doktor o szerszy kontekst tej kategorii.
No, jak widać, kategoria tej antynagrody funkcjonuje dopiero od dwóch lat i za każdym razem otrzymuje ją ta sama postać, prawda?
Tak. Mhm.
W pierwszym kwartale dwa cztery sytuacja się zmienia, ale już wcześniej dedykowana dla kaszaniarza nagroda Dzbana Roku mogła wpaść w ręce niejakiemu Sobieskiemu.
Tak.
Szczęśliwie tak się nie stało, a ten rok jest jeszcze długi. Gazowa Patrycja musi się postarać w kolejnych kwartałach, żeby przebić laureata Dzbanowych Odleżyn za poprzednie dwa lata, prawda?
Tak, dziękuję pani doktor. No i co? Pora przejść do ważnych postaci, ważnych wydarzeń, czyli spraw istotnych dla uniwersum i pchających fabułę dalej, a które nagradzamy od pięciu lat szlachetnymi nagrodami Diamentowego Łosia, czyli strona bardziej pozytywna.
Tak.
I od razu przechodzimy do wydarzenia roku. I od dwa tysiące dziewiętnastego roku było to tak.
Wyprowadzka majora do Krakowa, zejście Janka Łosia, zabranie prawka Kononowi, S D R, zejście majora. No jak dla mnie to nic bym tutaj nie korygował, zgadzam się w stu procentach z naszymi wyborami sprzed lat. Jest to sama kwintesencja tak naprawdę.
Tak, tak, zdecydowanie tak, więc przejdźmy do kolejnej kategorii.
Y, Następną kategorią był wygrany roku. Na początku był to Fiodor, potem Konon, potem sąd, który zabrał prawko Kononowi, potem koalicja zbiorowo, przypomnę, Marcin Najman, Kuba Szczęsny, Olgierdano i Barney. I w zeszłym roku był to Tomek dwa zero. No i to samo co wcześniej, może tyle, że beznadziejny stan szkolnej w ostatnim kwartale i marginalizacja fekalnego Yeti, który stał się orbiterem we własnym uniwersum, skutkowała tym, że nawet taki randomowy pener jak Tomek dwa zero mógł wtedy coś ugrać, bowiem przed laty byłby po prostu jedną z postaci epizodycznych, nawet w połowie nie tak barwną jak profesor Tomasz czy lejtnant Starosiuk, no bo nie ma do nich podejścia. I z tego też powodu widać, że gumowa szkolna to gówno szkolna, jak mawiali starożytni pigmeje.
Bo Tomek nie był barwną postacią, ale dość, dość nietypową, kompulsywną i z nałogiem, co się wspaniale wpisywało w ten gumofilny styl Rudego i reszty gumowych pokrak.
Tak.
Warto w tym miejscu podkreślić, że był to jedyny diamentowy łoś, który trafił do mokotowskiego Nenufara.
Mhm.
Grupowy, bo grupowy, ale jednak.
Tak. Zdarzenie bez precedensu. Kolejna kategoria, najlepszy redaktor roku. I na początku to był Fiodor, potem U S siedemnaście, potem Radek Uniwersal, potem Perski. No i w dwa tysiące dwudziestym trzecim nie mieliśmy nikogo. Nic bym tak naprawdę tutaj nie zmieniał, ale o co chodzi z tym pustym rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim? Zaznaczyła to pani doktor na początku tego programu, ale prosiłbym o eksperckie rozwinięcie tego tematu.
W tym roku postanowiliśmy zlikwidować kategorię redaktora roku i zastąpić ją najlepszą postacią drugoplanową, ponieważ ta pierwsza stała pusta od odejścia Perskiego w pierwszej połowie dwudziestego drugiego roku.
Tak.
Cykliczne mówienie, że nadal nie ma tam dobrego redaktora, mijało się z celem.
Tak.
Było to zbędne zaśmiecanie kwartalników i, i końcowych podsumowań. I po historycznym przystaniu się Rudego i jego ekipy kuriozów i pokrak do Kiernoza nie ma w zasadzie sensu mówić o jakiejkolwiek alternatywie czy naturalnym rozwoju szkolnej. Dlatego nie ma tam od dwudziestego drugiego roku żadnego sensownego redaktora. Mówię tu o takich etatowych, a nie epizodycznych.
Tak.
Pod względem kinematograficznym Konon jest martwy już od dawna i ostatecznym potwierdzeniem tego stanu rzeczy było odejście Majora. Taka po prostu kropka nad i.
Tak, mocna, ale łatwo potwierdzalna teza z czystej, nieobarczonej antylateksowymi przedsądami empirii wiemy, że taki osąd sytuacji jest zgodny z rzeczywistością, bowiem jeszcze trzy cztery lata temu byłaby to akademicka tak naprawdę tylko teoria, ale dziś wiemy, że jest to właśnie czysta empiria, twarde fakty.
Oczywiście, nawet bez redukcji eidetycznej czy stosowania opracowanej na ten kazus scjentystycznej metodologii, widać to nawet okiem nieprzygotowanym.
Otóż to. I kolejna kategoria, kobieta U S siedemnaście. I tam w kolejnych latach to była Monika z Krakowa, pani pielęgniarka, znów pani pielęgniarka, narzeczona Dorotka i za ostatni rok nie było nikogo. Tutaj nie mam w zasadzie nic do dodania.
Ale pani pielęgniarka jest absolutnie moją faworytką i swego rodzaju bohaterką S siedemnaście, bo podczas okresu jej nadzoru nad kandydatem na kandydata nie pojawił się ani jeden atak pięćset plus sypukcji.
Tak, tak, tak.
To jest warte zaznaczenia. Chociaż nadal utrzymuję, że za takie grosze w takim stanie samozaniedbywania się pacjenta i za te wszystkie obelżywe słowa i zachowanie quasi człowieka bez zalet nigdy nie podjęłabym się pracy z taką aberracją.
To już pani też wielokrotnie, pani doktor to podkreślała, tak.
Ja to mówiłam, mówiłam wielokrotnie, tak.
Kolejna kategoria, najlepszy troll roku, to był od początku, to był mecenas z Piaseczna za dwa tysiące dziewiętnasty i dalej Krzysztof Runkot, nawet gazowa Patty, bo uruchamiał świetnie Knura w dwa tysiące dwudziestym pierwszym bodajże, Dorotka i Ochroniarz oraz Sołtys Sośnika. Jakiś komentarz do tego zestawienia, pani doktor?
To ja ostatnio przejdę od razu do ostatniego trolla roku. Sołtys jest przykładem, że do rywalizacji o tę szlachetną nagrodę można wejść w ostatnim momencie. Prakty tak, praktycznie na tydzień lub dwa przed, przed zamknięciem plebiscytu roku. Niektórzy wysoko zawieszają poprzeczkę wcześniej, ale tutaj trzeba trzymać rękę na pulsie do samego końca.
Oczywiście ze swojej strony dodam na przykład mecenas z Piaseczna, mój serdeczny kolega niegdyś swoimi pomysłami na trolling w dwa tysiące dziewiętnastym roku też wszedł na scenę jakoś późną jesienią i zaorał konkurencję. I tak, z trollami zawsze trzeba czekać do końca, bo nie wiadomo co komu, tak, co tam komu odwali.
Nie wiadomo, co się zdarzy, tak.
Kolejna martwa już kategoria, Nitrosafarysta. Przez pierwsze lata nikogo nie typowaliśmy, później był Laluś zamiast Pampaliniego, ale o tym zaraz. Następnie Nitro Hunter, no i w ostatnim roku nie było nikogo. No i tutaj, szanowne państwo, mamy małą wpadkę, z którą ja osobiście się do dziś nie zgadzam. No ale tutaj pani doktor przytoczy szerszy kontekst.
Tak, tak, bo wygranych nie da się wymazać, a nagród cofnąć. Ale zdecydowanie Struś nie powinien mieć najlepszego nitrosafarysty za rok dwudziesty pierwszy. Oczywiście jego samołowy dawały najlepszy nitrokontent.
Tak.
Były spontaniczne, surowe, często nagrywane w samotności, co potęgowało nierealność sceny i jazdy samego auto nitrosafarysty. Ale to właśnie nasz faworyt i zdaje się kolega pana redaktora, Pampalini, spowodował to, że te autołowy na Belwederze były w ogóle możliwe.
Tak. No właśnie, Pampalini, tak jak pani doktor zauważyła, wtedy mój dobry ziomek wyrzucił przecież strusia z lasu i to był duży game changer tak naprawdę.
Tak.
Szkolna zmieniła się od tamtego czasu bardzo mocno, było bardziej przemocowo, pamiętamy, było więcej awantur, no i walenia oczywiście na posesji. To właśnie wtedy wygodnicki Laluś, nie musząc wychodzić już do lasu, bił rekordy w nitrotripach, to były dwadzieścia trzy dni w jednym miesiącu. No i w dodatku nagrzany dziąślak często był spotykany w tym stanie podczas wizyt MOPR-u, interwencji służb, czy też wizyt F S B ków.
No, ale
Także tak więc tutaj Pampalini, no
No tak, ale niestety rzucaliśmy wtedy monetą, jeśli się nie zgadzaliśmy. Po tamtym niefortunnym werdykcie zrezygnowaliśmy całkowicie z losowych rozstrzygnięć, chyba że dla podkręcenia napięcia.
Tak.
Ale siadając do kwartalników i do rocznego plebiscytu mamy zawsze określoną wizję, kto i za co otrzyma antynagrodę lub nagrodę. Co do samego genialnego nitrosafarysty Pampaliniego, to przecież on zapoczątkował podział nitrosafari na belwederskie i leśne, prawda?
Właśnie. Powstały dwie szkoły. Znaczy, no niby Meksyk był pierwszym belwederskim, ale to był, to był jednorazowy strzał.
Dokładnie. Mhm.
No dobrze, i ostatnia kategoria do nagrody Diamentowego Łosia, Pancerz Roku. W pierwszym roku nie, nie przyznaliśmy żadnego, w drugim był to sweter jubileuszowy, trzydzieści trzy dni, w kolejnym właśnie dwudziestym pierwszym nie było znowu nic. Potem była niebieska koszula, czterdzieści trzy dni, do dzisiaj, do dzisiaj prawie rekordzistka, ale o tym zaraz.
O matko.
Bluza Moro trzydzieści dni i było kilka dni przerwy, była noszona przez kolejne dwadzieścia pięć dni, ale błędnie nie wzięliśmy pod uwagę świątecznego kocyka, noszonego od dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dziesiątego lutego roku następnego.
No tak, ale tutaj tu czysta statystyka noszenia decydowała o wygranej. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to jest działanie pani pielęgniarki, dwukrotnej laureatki Diamentowego Łosia za kobietę roku.
Tak. Tak.
Co do reszty to w zasadzie bez szerszego komentarza. Może tylko tyle, że jednak w zeszłym roku nie braliśmy kocyka świątecznego pod uwagę ze względu na to, że El Presidente w nim nie chodził, a pod nim tak długo leżał.
Tak.
Błąd naprawiliśmy w tym roku w pierwszym kwartalniku.
Tak. I dziękuję za omówienie tych wszystkich kategorii, pani doktor. Kilka z nich, jak widzimy, wypadło. Pojawiło się kilka nowych. Wszystko jest dynamiczne i przystające do kolejnych wcieleń Szkolnej siedemnaście. Słowem podsumowania warto wskazać statystycznego przegrywa i wygrywa z okresu pięciu lat, kto zdobył najwięcej niecnych złotych odleżyn i zacnych diamentowych łosiów. Dodam, że już pierwszy kwartał bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pokazuje, że mogą być nowe roszady i tutaj, szanowne Państwo, złota odleżyna była przyznana pięć razy Lalusiowi. Na drugim miejscu był Barney i Trzęsigłówka, każdy z nich po cztery. Diamentowy łoś, no tutaj rekordzistą był znowu Laluś, dostał aż trzy statuetki, a kolejni mieli maks po dwa diamentowe łosie, tam był Fiodor czy pani pielęgniarka. Więc to pokazuje świetnie, jaką ważną postacią w ogóle był major, który generował zarówno pozytywne rzeczy i negatywne rzeczy. Pani doktor.
No tak, w moim mniemaniu format się udał. Kwartalniki, mówiąc kolokwialnie, również pozytywnie zażarły. Dobrze jest widzieć, że to, co robimy dla żartu, większość rozumie, a jeszcze lepiej jest widzieć tych kilku z długim kijem w dupie, którzy albo co kwartał dopominają się o naszą atencję, albo post facto wylewają frustrację za otrzymane antynagrody.
<laughs> Tak. No. No, no.
Tak, to jest fascynujące, jak naturalni następcy odeszłego majora, o których przed chwilą wspomniałem, czyli Kaszaniarz, Rudy i Trzęsigłówka, przeżywają te nasze pseudopoważne plebiscyty. No i niezamierzony, ale i spodziewany w sumie efekt u czołowych Januszy i nietypowych W S siedemnaście. Troszeczkę jakby to mnie nie dziwi, zważywszy na ich bardzo niskie możliwości intelektualne i poznawcze. Serdecznie dziękuję pani doktor i mam nadzieję, że format kwartalników i finalnych podsumowań roku będziemy kontynuować.
Tak, zdecydowanie tak. Dopóki przynosi to jakąś tam satysfakcję nam i wywołuje reakcję u naszych widzów i nominowanych.
Mm.
Muszę jednak opuścić studio w trybie pilnym, panie redaktorze, z racji pojawienia się U F O, którego światło padające na przedmioty nie rzuca cienia.
Co?
No. To może być przełom w badaniach zjawiska alkoholowego delirium w lokalnej historii Gilowiensis Civitas. Do usłyszenia Państwu.
Dobrze, to zrozumiałe. Do widzenia pani doktor. Życzę powodzenia w uchwyceniu statusu ontycznego tego zjawiska i proszę podczas badań terenowych za dużo nie pić, bo ponoć nadmiar etylu owo U F O wywołuje i powoduje degradację mentalną do poziomu polskiego Janusza.
Dziękuję.
Pani doktor już wyrusza na lotnisko, a ja się z państwem żegnam zwyczajowym piwo, wino, wódka w dłoni. Oglądamy dalej, typujemy też dalej. Polecam i pozdrawiam, Piotr Fronczewski.